Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu. To jest jak widzicie kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Shadow of Mordor lub jak to woli Cień Mordoru. Jesteśmy tu, gdzie skończymy w poprzednim, to znaczy może nie tu, gdzie skończymy w poprzednim odcinku, ale po tej akcji, którą skończymy w poprzednim odcinku. W ogóle mityczną runę mamy. Uhuhu. Runy możemy zamieniać na te, na Mordory, nie? Co my tu mamy? Możemy się właśnie... Na początku się runami ogarnijmy, bo to jest ważne dla nas. Orkobójca, co jaką możemy sobie pierwszą ustawić? Techniki bojowe zadają kapitanom dodatkowe obrażenia. Odzyskujesz czterdzieści dziewięć procent skupienia po wydaniu egzekucji. Aha. Odzyskujesz całe skupienie wszystkie elfy przy każdym uży-, udanym wykorzystaniu. Uhu. Dziki bój. Odzyskujesz czterdzieści dziewięć procent po użyciu gradem ciosów. Kurde, wszystko jest dobre. <laughs> W tym jest problem. Najmniej wydaje, wydatną sprawą jest chyba to, tak mi się zdaje, także możemy zmienić, bo wydać na mordory dostaniemy przynajmniej. dziewięć procent obrony przed atakami z dystansu. To ma zwiększa obrażenia zadawane w walce wręcz o osiemnaście procent, a tu mamy odzyskujesz czterdzieści dziewięć procent. To też możemy sprzedać, bo to mam niepotrzebne, bo skoro mamy potęgę ziemi, no to to nam niepotrzebne. Mm, dziki bój. To jest dobre, cholera. A ile kosztuje? Kolejny ten slot? Mm. Ohoho. Żebyśmy sobie slot kupili faktycznie. Dobra. Kupmy sobie slot, niech będzie. Zaszalejmy już tak na maksa. I tu sobie zapodamy dziki bój. E, tu mamy... E, co my mamy? Mamy dziki bój, potęgę ziemi. I tu byśmy sobie zapodali wolę życia. A tu jak mamy zamiast e, dzikiego boju, byśmy może dali to.
Mm. Dokładnie, dobra, jest ok ustawione. Jak tam z łukiem, jak tam z łukiem? Tu mamy tak. Yy. Przy zabójstwach dokonanych z grzbietu bestii. Takich zabójstw rzadko dokonujemy, także możemy to sprzedać. To nam nie jest potrzebne jakoś. Jak ze sztyletem wygląda sprawa? Hmm. Brutalne yy, powalenia z ukrycia bardziej po... Wiecie co, to jest niby mityczne, ale nie zdaje mi się, żeby to było jakoś specjalnie dobre. Dołający strach. trzydzieści siedem procent szansy na przerażenie. To możemy sprzedać, to jest na pewno, no tak. Z tym się zastanawiam, które jest lepsze. Bo tu mamy odzyskać całe skupienie i życie po zabieniu kapitana lub wodza. czterdzieści sześć procent szansy. Dobra, to już zostawmy, na razie się tym nie przejmujmy. Zobaczmy, jak tam ulepszenia właśnie, bo to też ważna sprawa, których dawno nie robiliśmy ulepszeń żadnych. Mm. Tu mamy tak, możemy sobie wykupić rzut sztyletem, brutalny mord, czyli zabójstwo z ukrycia, które wywołuje u wrogów lęk. Się skończące ostatniej szansy. U. Hmm. Przyszpilenie nam może nie jest potrzebne. Weźmy sobie, wiecie co, rzut sztyletem. To nam się może przy-, przydać. Pod L dwa mamy rzucanie sztyletem, także to się nam przyda na pewno. Jak nie teraz, to po, na pewno później. A tu mamy co mamy? Aha, tu mamy po prostu <coughs> postęp nasz w grze. Dobra, to olejmy. Armia Saurona jak nam wygląda? A właśnie, czekajcie, olejmy na razie też armię Saurona. Zejdźmy w ogóle z wieży, to jest podstawa. Chodź tu, chodź tu, nie uciekaj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Przesłuchamy cię, chodź tu. No chodź tu. A, skubaniec ucieka. Przesłuchamy cię. Przynajmniej jakieś infosy nam wydasz. No, kim mógłby nam info jakieś wydać?
Hmm. Dawaj o tym, co to za typo. Dusz sercożer. Okej, dobra, giń. Mykuś. Mieczem w głowę i przez głowę. Mapka, mapka, mapka nas interesuje, oczywiście. Co my tu mamy? Tu mamy Ithildin, możemy go zdobyć. Później artefakt i jakąś misję. W ogóle w, może w tym odcinku by jakieś poboczne rzeczy byśmy porobili. Nie wiem, co wy na to, ale myślę, że to dobry pomysł.
They make us stand outside in this
Dobra, olewam tych orków, bo oni co chwilę wszędzie są. Przecież w Mordorze jesteśmy, trudno, żeby tutaj orków nie było. <clears throat> Dobra, mm, gdzie jest ten ich...
So jumpy.
On jest chyba tu, o ile mi się nie wydaje, o ile mi się dobrze wydaje. No dokładnie tak. Co to jest?
Rani here, Gelar Mordor.
Erios od Heliach Gurt. Dobra. Gdzie dalej? Co dalej możemy zdobyć? Powiedzcie mi, co tu mamy? Artefakt na moście powiadają. Też możemy zdobyć, nie widzę problemu.
I need a weapon out of
A raczej pod mostem. W krzaczkach. Co to? Część kosza. Masz za sobą e, po tej czas. Uuu, co to jest?
Stop! Do not move! By order of Gondor, trespassing on the Morannon is punishable by death. Do not...
No dobra, zwykły kosz. Nic w tym ciekawego, Jezus. Że jakiejś za super historii nie miał.
Some of us were strong to last in Mordor, to survive this wasteland while we occupied the gate.
Yet they are not strong enough to survive the return of the Black.
Uwolnimy niewolników. Przy okazji, nie? Uuu, co tak jasno? Jezus Maria, tak jeszcze w Mordorze nie było. Skąd to słońce?
It was tough as steel, but I heard it was picked up in the air and tossed in the dirt like it was nothing. Haven't seen our leader in ages. Where's he hiding? Crawled back under a rock with all the other maggots.
Just because we haven't seen him don't mean he's not close by.
Cichutko, cichutko. Jeden mniej, nic się nie stanie.
Many thanks, Ranger.
Tobie też się nic nie stanie, jak zginiesz.
Thank you.
Uciekajcie. Dokładnie tak jak uciekajcie.
Please help.
No my sobie tego uwolnimy.
Alone. Will you help?
Cicho. Gdzie oni są?
That sneaky creature's been watching us. Never heard it, but I never seen it. I saw you break that tool. Pretty funny. More funny when I
O, Boże. Zostaw tego niewolnika. Ten głupi orku biedny. Przy okazji. Chodź stary, uwolnimy cię.
We're free! If you break all your tools,
Co to za infosy? I o kim te infosy? Oczywiście możemy sobie zebrać. O, uuu, rzeźnik. Rzeźnik, rzeźnik. Rzeźnika na razie zostawmy.
just make a deal with your hand.
Uwolniłem niewolników. Czuję się tak, tak super, tylko nie zaliczyłem questa pobocznego.
Broken shovel. I thought I knew cruelty before these Uruk came. Now I really know.
Dobra, spokojnie, stary. <clears throat> Jesteśmy na wieży, jak wygląda sytuacja? Uuu, oblężenie cienia, co to tu jest? Aha, ograk rzeźnik. Jesteśmy w okolicy tego rzeźnika, moglibyśmy go, powiem wam szczerze, ściągnąć, czemu by nie? Tak z drugiej strony, <clears throat> jakby nie było, to można by było się tym zająć, nie? Także chyba to zrobimy, ruszymy na niego. Nie będziemy się pieprzyć. Tu jest? Or... Tu w ogóle strasznie dużo orków w tej twierdzy. Jakiś ortal, ortalion, nie wiem co to za typol. Tu mamy jeszcze jakąś znajdźkę przy okazji.
Miska na grog. Grog to jest jakiś, kurwa, co to jest? Jakiś alkohol dla orków, nie? Tu był, tu był punkt.
We'll go tonight. No more being bossed around by that damned Uruk. We'll sneak into the barracks and bleed that spark. He won't be so high.
Hmm, ktoś do mnie pisze na Steamie, niedobra pora.
This grog they have is a
Kto to jest? Ogrog rzeźnik.
These Uruk truly are twisted reflections of my kin.
Może na niego byśmy ruszyli, na tego rzeźnika? Nie wiem, czy to będzie zabicie z ukrycia, ale zabiliśmy rzeźnika. To, co chcieliśmy, nam się udało, także spoko. Ha, tak się zabija kapitanów. Jeszcze tam jest jeden, na którego też możemy ruszyć. Karagory tutaj trochę spustoszenie robią, że tak powiem. Też go możemy zabić, śmiało. Ruszymy na niego i będzie gites, nie? Myk, giń. Uuu, nie do końca. <clears throat> Odkaw Tranżol?
Whenever I found a juicy kill, they'll come and we'll all rip you apart.
No to zobaczymy, stary, zobaczymy. Chyba mi się zdaje, że masz, nie jesteś odporny na strzały, o ile mi się dobrze zdaje. Przesłuchamy go szybko. Dobra, o kim wydasz nam infosy, stary? Ho, ho, ho. Niech będzie ten. Kogoś po lewej weźmiemy. Chcę służyć władcy Mordoru. O, kolejny kapitan dead. Możemy sobie kolejne wziąć. Dobra, świetnie, tak jak się wybija kapitanów. Jak już wybijać, to albo ginąć i żadnego nie wybić, albo wybijać w dużych ilościach. Tak się to robi. Co jest, nie mam strzału? Nie mam. A nie mam, mam full strzał. Hmm. Patrzcie na tego deala.
Hmm, zacnie. Ktoś tu jest ciekawy, czy nikogo nie ma? Kto to? Buf Zębicho? Czy nie jest przypadkiem? Wrażliwy na cios kończący, wrażliwy na taki z dystansu. Możemy go na niego może ruszyć. Nie wiem, co o tym sądzicie. <clears throat> Będzie jeden znowu kapitan mniej. Giń. Ha! Tak się zabija zębichów. Assassination w stu procentach. Mykuś i kolejny zniknął. Jeszcze jakieś tu jest w tej twierdzy, żebyśmy już kogoś jeszcze znowu ściągnęli może. To będzie chyba najlepszy odcinek z Mordoru, w, w jaki mi się udało nagrać. Najwięcej kapitanów zabitych w jednym odcinku. Jeszcze rata możemy ściągnąć. Ha. Uuu, ktoś po kogoś dzwoni. Co to się dzieje? Po posiłki dzwonią chyba. Dzwonią, znaczy trąbią w jakiś róg czy coś. <clears throat> Moglibyśmy się schować, ale ja powiem wam szczerze, że dymi mnie schowanie się.
Maybe we should go sharpen our blades on his heart. I told the captain we need to implement trail riding drills.
Co ty robisz, stary, weź. Co on robi? Jezus Maria, ja chciałem przejść, a nie. Nie wiem, co on tyrał, nie wiem, co on odtyrał teraz. Naprawdę. Ale w Nemezisie nam się... Oj, sorry, bo mogło trochę zaczeszczeć. W Nemezisie nam się tutaj dużo rzeczy podziało. Kapitanów jest naprawdę coraz mniej, jak widzicie. O nie, jest zoom tarczowy tego, którego ja nienawidzę. Mm. Przybliżę sobie, o, tak, Majka troszeczkę. O, na kogo możemy ruszyć? <clears throat> Ten, dusz sercożer. Gdzie on jest? Daleko? Jak daleko? Gdzie to jest? A no nieważne, dobra, możemy... A tutaj, w tą stronę. Mm. Na dusza sercożera pójdziemy? Moglibyśmy ruszyć. Nie widzę problemu, może nam się uda go pokonać, ale teraz już wątpię, prawdę powiedziawszy.
Must have been a goat in the underbrush.
Za dużo tutaj orków nas goni, zdecydowanie.
Sick and tired.
Giń, biedaczku, świetnie. Co to za misyjka? Wow. Weź udział w zasadzce, by osłabić. Uuu, czyli możemy dwóch, czyli tak zwana akcja dwa za jeden. Niczym promocja w Biedronce, naprawdę. Opłaca się jak skurwysyn.
Till we're back home.
Dwie pieczenie na jednym ogniu. Mmm, fajnie. Może by się sami wybili po prostu, ha! A my popatrzymy. Ginżesz, człowieku głupi. Myk, ucięta głowa, tak się zabija kapitanów orków. O, zasadzka, koniec. A co z drugim? Ja chcę drugiego zabić.
He wasn't so tough. He likes to take off.
<clears throat> Zostawił zasadzkę, w którą padł dusz sercożer, czyli ten, którego mieliśmy zabić. No dobrze. Uciekać, orki. Kolejny padł. <laughs> Tak się to morduje te orkasy w Mordorze.
This rate, there'll be no free men left anywhere in Mordor.
Thank you. Please rescue my friends before they're killed. They don't know when to keep quiet.
Dobrze, pomożemy jakimś na pewno.
Thanks aplenty, stranger.
Skąd tu się ten ogr wziął, jeżeli mogę wiedzieć?
Get that guy!
I think something just moved.
Co oni na ogra biegną? Ło, co wy gadacie? Kolejny skill. Znaczy runa kolejna.
Hmm. Dobra. Wiem, że powoli jedziemy strasznie z misjami głównymi, ale staram się wybijać tych orków w ogóle, wszystkich tych kapitanów, wodzów i w ogóle. <coughs> Wysunięte źródło, co to są? Łuku i legendy miecza. Aha, to mnie interesuje. Jak tam sytuacja? Kurde, patrzcie, ile ich jest wybitych już. Ja nawet nie wiem, kogo biję, prawdę powiedziawszy. Ustawiam po prostu za cel i morduję. Dobra, ale wiecie co, ja myślę, że tutaj zakończymy ten odcinek. W następnym odcinku już na pewno obiecuję wam, że ruszymy jakiegoś wodza. Może nam się to uda, może nam się nie uda. Ale postaramy się, żebyśmy na wodza ruszyli. Co to za misja, jeżeli mogę wiedzieć? Nie, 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 to znowu będą jakieś ala to z tymi łucznikami, co nas zabili przypadkiem. Także tutaj możemy się zatrzymać nawet w Kuranach Udunu. I tutaj zaczniemy następny odcinek, o ile tutaj mi się pojawię, <laughs> że tak powiem, ale i będziemy robić po prostu misję, będziemy wodza jakiegoś mordować, gwałcić i zabijać. A tymczasem to było na tyle, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie oczywiście. Ja się z wami żegnam i cześć wam wszystkim.